Hej, witam na kanale Jasmin gotuje. Na początku chciałabym podziękować e, wszyscy. To jest tak, <laughs> pisałam na kartę, bo wszystkie słowa nie będę pamiętać, dlatego specjalnie pisałam na kartę, mąż mi trochę pomagał. E, to jest tak. E, na początku chciałabym Wam podziękować za miło komentarz. To motywuje do nagrywania następnych nowych filmów. E, tak, bo ja mm, zawsze jak, jak patrzę na moje strony i patrzę, o już, już nowy subskrypcji, ja to tak, tak mi się cieszę, po prostu od razu chciałam nagrywać nowe filmy i, i, i pokazać Wam wszyscy. <laughs> To jest naprawdę, to jest wasza, wasza łapki, wasza subskrypcji, to jest po prostu, dla mnie to jest dużo mocy. Dziękuję Wam wszystkim. No dobra, teraz zaczynamy. Dzisiaj chciałabym po, na, nagrywać taki film, to jest taka, w Chinach dużo jemy, dużo jemy taka, takie, o, może tak powiedzieć, tak uliczne jedzenia. Na, na śniadanie, czy na kolację, czy na obiad. To szczególnie oni, szczególnie można kupić taka obok, na przykład obok firmy, obok jakoś, no, metrów, metrów?
No w drodze do pracy, do pracy.
W drodze metrów, w drodze pracy, o, to jest taka, taka, no taka bułeczka, no, czy, czy, czy chlebki takie. To jest tak. Zaczynamy od tego ciasta. To jest mąka, trzysta gram mąka, to jest na, na pół robimy. O, trzysta gram mąka i te sto mililitrów ciepła woda i sto mililitrów gorąca woda. No i sałata, i kiełbasa, i to też mąka, i, i sól, tutaj łyżeczki sól i łyżeczki te mielone pięć smaków. A te mielone pięć smaków to niekoniecznie dać, ale żeby sól tylko. To jest jeden duży łyżki e, mąka, zwykła mąka. No i, i jeszcze jajka. Gorącą woda nalejemy, to jest sto mililitrów woda. I tę stronę będzie ciepło. Na, powoli dodajemy, nie na raz.
To ciasto tak ugnietujemy, tak na takie e, gładziutka e, kawałek. A i teraz ten ciasto trzeba przyklejemy i leżeć tak trzydzieści minut trzeba leżeć. Najlepsze usta, usta, smarujemy olej jednej i drugiej strony, żeby później nie kleić do tego miska i przykre, przyklewać, tak? No i ciasto trzeba poleżeć trzydzieści minut. O, olej już nagrzany i teraz yy, do miska. O, trzeba mieszać. O, to wyszło taka, no sos. No i trzeba teraz trochę poczekać, aż zimno, bo teraz bardzo gorąco jest. No i dobra, poczekaj. No teraz trzydzieści minut już minęło, ten ciasto zrobiło taka bardzo, bardzo mięciutka. A teraz trzeba kilka razy pougnietować. O, jeżeli jest tak klejony, może troszeczkę mąka dodajemy. Zrobimy taki okrągły. O, od środku zrobimy tak, o. Teraz pokroimy mm, tak na różne e, równości kawałek. O. Sześć tutaj jest. Krojony. Każde tak ugnietować na taki okrągły yy, no, kawałek. Wyciągamy jedno od pierwsze było. Tak. Wałkujemy, tak jak yy, na, na pierożki, o. Na takie wielkość okrągły. I teraz dodajemy troszeczkę te wcześniej robiliśmy tego olej. Posmarujemy. O, i teraz trzeba tak powoli, tak jak boc robi.
Żeby olej nie uciekać. Teraz w środku każdy już jest olej. Tak naciskamy powoli, tak wałkujemy na takie cienkie prastki. Na taki tak cieniutki. Widać?
Widać.
O, i teraz patelnia jest nagrzewana. Nalejemy trochę olej. Trochę większy może. Mocny, mocniejszy. I teraz na patelnię. No i teraz przekryzamy na drugiej stronie. Teraz y, powoli, powoli już robi taki, o, na, na środku już robi takie y, bąbelki na tego pizza. No i wtedy tak. Jajka nabijemy najlepsze do jako pojemniki małe, żeby łatwiej będzie dodać. O, ja to tak, do te pojemniki. To tak mieszać kilka razy. No tak delikatnie pomieszać. O, i teraz parówki też na obok. Jedno, jedno starczy. Grzejemy. O, to już taka gotowy. Od środku czy obok gdzieś, no gdzieś, gdzieśkolwiek, czy widelec, czy pałeczki, zrobi taka dziura. O, i teraz dodajemy tego jajka do środka. I teraz szybciutko do drugiej strony. I troszeczkę posmażymy, żeby te jajka e, e, no, gotowe. I to też mieszamy do drugiej strony paluszki. To jest ten dżem. Ja wcześniej, wczoraj robiłam to pizza tego dżem. No to wcześniej ten film, co jest na pizza, jest pokazany, jak robi tego dżem. O, smarujemy do tego. Może też nazywamy się mały pizza. Mały pizza. O. Smarujemy równiutko. Sałata dodaję tutaj. I parówki.
No to jedno, to je, jajka jeszcze, jeszcze nie ma, to tutaj jeszcze, jeszcze tego. O, teraz. O, to już jedno gotowe. Właśnie to jest taka e, chiński e, uliczne e, jedzenie. Może nie wiem, jak to się nazywać. Nazywać mały pizzę, mały chleb, czy, czy, czy jak to się nazywać. To nieważne. Ale po chińsku to jest 鸡蛋灌饼. No to już tak. Jeżeli macie ochotę, może spróbować. Dziękuję, do zobaczenia.